Wojciech Jaruzelski, generał, który podzielił Polskę. Dla jednych patriota, który uratował kraj przed wojną domową. Dla innych sowiecki sługus, który wprowadził stan wojenny i zdusił Solidarność. Jeden człowiek, a wokół niego tyle emocji. Młody Jaruzelski? Syn ziemiańskiej rodziny, ale los pokierował go inaczej. Zesłany z rodziną na Syberię. Potem wstąpił do Ludowego Wojska Polskiego, czy miał wybór? A potem kariera jak z podręcznika komunisty. W 1981 roku zostaje pierwszym sekretarzem PZPR i postanawia: nie pozwolę, żeby Solidarność rozwaliła system. I jeb stan wojenny, czołgi na ulicach, internowania, godzina milicyjna. Tłumaczył to tak: jak nie ja, to wejdą Sowieci. Pytanie: naprawdę ratował Polskę, czy tylko ratował swoją władzę? Po latach przeprosił. Mówił, że żałuje ofiar, ale zdania o stanie wojennym nie zmienił. Sąd? Niby procesy, niby oskarżenia, ale finalnie żadnej kary. Bohater czy zdrajca? Daj znać w komentarzu.